Kanale. Dzisiaj w trochę innej scenerii, ale temat bardzo ważny, bardzo na czasie. Spójrzcie, tak wygląda pole po kukurydzy. Tu już mamy drugie pole. Spójrzcie, jaki zachód słońca się ładny szykuje. Tu już mamy drugi kawałek pola uprawiony, obsiany pszenicą. A tematem tego filmu będzie, jak przygotować podłoże, jak przygotować ziemię do uprawy warzyw. Oczywiście nie będziemy działać w takich dużych kategoriach, hektarach, tylko będziemy działać na zasadzie naszych warzywników, naszych ogródków. <clears throat> Ale temat jest niezmiernie ten sam. Tak jak widzicie, to jest bardzo duży kawał pola, obsiany już. No i tutaj wiadomo, przygotowanie było tradycyjne. Orka, potem uprawienie, sypnięcie saletry pod korzeń, wysianie nawozu. No i to jest wszystko. Ale z racji tego, że my w swoich warzywnikach nie chcemy używać nawozów sztucznych, na rolnikach, można tak powiedzieć, Unia również wyma- zaczęła wymuszać stosowanie nawozów zielonych. Spójrzcie, tam jeszcze z tyłu widać ładne pole gorczycy. Aż zakwitło. Dla pszczół to jest dobre, chociaż teraz, chociaż teraz już gorczyca nie nektaruje, ale samej pierzgi sobie nanoszą. <clears throat> Tak więc pierwszym etapem, jaki możemy sami poprawić swoje, swój warzywnik, to jest poplony. Poplony wysiewane. Jeszcze można wysiać poplony z jakichś warzyw yy, fasolowatych. Yy, po prostu one bardzo dużo przy swoich korzeniach absorbują azotu, który w przyszłym roku jest bardzo potrzebny wielu warzywom, takim jak pomidory, ogórki, dynie. No właściwie każdemu warzywie jest potrzebny azot. Gdy mamy już taki oto poplon, nam wyrośnie ładnie, ścinamy go i nie przekopujemy. Jeśli mamy poplon z warzyw fasolowatych, nie przekopujemy. Najlepszym rozwiązaniem będzie wtedy dostarczenie kompostu, przysypanie tego, co skosimy, zetniemy warstwą około dwa do trzech centymetrów i to niech sobie tak prze, yy, przepracuje przez zimę. Dżdżownice to w, w, przerobią i mamy wtedy o wiele pulchniejszą, pulchniejszą ziemię. Natomiast my możemy siać teraz poza poplonami. Możemy zastosować obornik. Jeżeli nie macie dostępu do obornika naturalnego, możecie zastosować obornik e, granulowany. On bardzo dobrze się sprawuje, bardzo dobre daje efekty w nawożeniu.
Spójrzcie, nie wiem, czy to będzie widać, ale tam z tyłu jeździ Holmer. U sąsiada kosz wykopują akurat buraki cukrowe. <clears throat> I tak przeszliśmy do oborników. Obornik naturalny, może być to bydlęcy, może być to pomiot kurzy, może to być pomiot gołębi, tylko przy kurzym gołębi należy pamiętać, że tam jest bardzo dużo azotu i dajemy go stosunkowo mniej. Przy oborniku bydlęcym nie ma tak dużego azotu, on jest tam, składa się z większej ilości pierwiastków, poza azotem pozawiera również potas, fosfor, także wszystko to, co jest potrzebne. Dodatkowo, ja już pokazywałem to na kilku filmach, możecie teraz wykorzystać wszystkie gnojówki, które Wam pozostawały. Ja po prostu wylewam na grunt, który mam przekopać, przekopuję szybko, żeby mi ten azot nie wyparował. Przykrywam ziemią i również to powoduje, że robaki i dżdżownice krążą w tej ziemi. Jest ona cały czas biologicznie żywa, nie jest martwa i to też przynosi bardzo dobre rezultaty. Należy pamiętać o tym, że to takie jest stare powiedzenie, które na wsi jest dość popularne, że jeśli dasz ziemi, to ziemia da i tobie. I to jest, z tym się można nie zgadzać, z tym można się kłócić, negować, jednak taka jest prawda, że po kilku sezonach, jeśli my nic nie zrobimy z podłożem, i to jest tak samo, czy z uprawą e, ziemi przez rolników, czy z, z uprawą naszą e, warzyw, jeśli my nie dostarczymy ziemi odpowiedniej mieszanki minerałów, odpowiedniej ilości składników odżywczych, pokarmowych, ta ziemia po prostu wyjałowieje. <coughs> Tak to samo stanie się z ziemią, która nie jest używana, uprawiana przez kilka lat. Wtedy przywrócenie jej do stanu pierwotnego jest bardzo kosztowne, zajmuje bardzo dużo czasu, jest bardzo czasochłonne, pracochłonne, więc jeśli chcecie sobie tego oszczędzić, tych problemów, to zachęcam, żeby co roku <coughs> wysiewać poplony. Jeśli nie wysiewacie co roku, to chociaż co drugi rok. Nie muszą to być oczywiście warzywa strączkowe, mogą to być gorczyce, może to być inny poplon, można zasiać żyto. Też wtedy dostarcza nam bardzo dużo masy zielonej, która wtedy jest przepracowywana przez zimę i dostarcza nam po prostu bardzo dużo składników pokarmowych. Tak jak widzicie, sąsiedzi w polu pracują, wszędzie gdzieś coś się dzieje. <clears throat> I u nas w warzywniku, na warzywie również trzeba zacząć przygotowywać, tym bardziej, że za chwilę będziemy sadzić czosnki ozime, za chwilę będziemy sadzić cebulę ozimę, więc jeśli jeszcze nie przygotowaliście podłoża, to tak na szybko albo przekopcie warzywnik z obornikiem naturalnym, albo przekopcie warzywnik z obornikiem granulowanym, bez względu na to, jaki on będzie, czy to będzie warzywnik, yy, obornik kurzy, czy to będzie obornik bydlęcy. Tradycyjnie nie polecam stosowania obornika końskiego, ponieważ on bardzo łat-, bardzo dobrze zwabia turkucia podjadka, a jest to takie, taki szkodnik, którego jest się bardzo ciężko pozbyć. Pokazywałem Wam w tym roku, jak zrobić pułapkę na turkucia. Jeśli ktoś nie oglądał, to zachęcam do obejrzenia tego filmu, jeśli macie u siebie. I co? <clears throat> Mam nadzieję, że ten film był dla Was pomocny. Spójrzcie, mamy taki oto piękny zachód słońca, że coś, że zmotywowałem Was do tego, żeby zadbać o tą ziemię. Oczywiście, jeśli ktoś ma ziemię yy, kupną do uprawy warzyw, ale to nagram o tym, na ten temat osobny, te, osobny film, to po jednym, po dwóch sezonach również należy ją już wzbogacać w naturalny sposób, ponieważ ta ziemia również wyjałowieje, ale to jest temat na zupełnie inny film, który postaram się nagrać może jutro, może pojutrze i opublikować go jeszcze w ten weekend. Z tego miejsca chcę podziękować za obejrzenie tego odcinka. Zachęcam do subskrypcji, komentowania, lajkowania i oglądania innych filmów. Na razie, cześć.